Cześć wszystkim, z tej strony Alicja. Dzisiaj zagramy sobie, jak po tytule widzicie, Airline Tycoon Deluxe. W tej wersji mamy oprócz podstawowego Airline'a również dwie części, First Class oraz Evolution. Jeżeli Wam się seria spodoba, wtedy e, zagram również te pozostałe części. To będzie dla mnie nowość, ponieważ nigdy, przenigdy w niej nie grałam. Dobra, zaczniemy sobie od oczywiście nowej pracy. E, tak jeszcze gwoli e, ciekawostki, w tę grę e, grałam, gdy miałam bodajże z pięć sześć lat, więc wyobraźcie sobie, jak wtedy moja rozgrywka wyglądała. Ale zawsze wybierałam jedną postać, pozostałam jej po prostu wierna i jest to Tina, która ma linię lotniczą Sunshine Airlines. No to dobra, zaczynamy. I jeszcze taka, um, jeszcze taki dodatek. Jest to oczywiście wersja polska gry, jednak nie jest to oryginalna, także dubbing będzie po prostu inny. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. Jeżeli muzyka Wam będzie przeszkadzała, to w kolejnym odcinku po prostu ją wyłączę.
A więc to wy jesteście nowymi magnatami lotniczymi. Ciekawe. Wyjaśnijmy sobie coś od razu. Nie toleruję niczego, co mogłoby zdezorganizować funkcjonowanie lotniska. Uważajcie więc na to, co robicie. Ponieważ wszyscy założyliście linie lotnicze w znacznej mierze dzięki funduszom publicznym, przez następne dni będę się uważnie przyglądał waszym poczynaniom. Na początku macie wykonać kilka lotów na zlecenie. Ciekawe, komu pierwszemu uda się wykonać dziesięć zleceń. To dobrze. Teraz możecie już iść. Spotkamy się znowu najpóźniej jutro rano.
Także dziesięć zleceń to nie jest dużo. Wiadomo, pierwsza misja nie może być trudna. Teraz podążamy do swojego pokoju. Nasz niebieski super pokój. Eee, dobra, tak oczywiście jesteśmy jeszcze małą linią lotniczą. Klikamy na globusik. Eee, dobra, to wiemy. No i tak, tutaj klikamy i mamy przedstawione nasze dwa samoloty. Oczywiście. Eee, ważne jest, dobra, ważne jest, żeby na początku sprawdzić, jaką mamy pojemność samolotu, czyli ile pasażerów może nam wejść na pokład. To będzie przydatna informacja, yy, zwłaszcza gdy będziemy te zlecenia przyjmować, bo nie zawsze są one yy, na jedną linię. No i dobra, tu mamy połączenia, sobie zobaczymy. Ok, Londyn, Frankfurt lub Londyn, Palma de Mallorca. Dobra, oczywiście teraz nie zapominajmy o drugim samolocie. Tutaj zobaczymy tak, stu dwudziestu sześciu pasażerów, czyli ogólnie do dziewięćdziesięciu musimy tutaj zbierać. O, nie ma wolnego wyjścia, także musimy przesunąć. Ok. Będziemy potrzebować więcej zleceń. Yy, I tak, możemy sobie oczywiście albo w last minute, czyli przeważnie tutaj będą zlecenia na dzień dzisiejszy lub na dzień jutrzejszy. Dobra, może nie będziemy obserwować naszego pierwszego pasażera. <laughs> Nie, nie, nie tobie. Nie do ciebie to było, moja droga. I dobra, dzisiaj możemy albo do Ankary z Londynu i Ankara, Londyn. Czy coś tu jest takiego ciekawego? No, powiem Wam, że tak średnio. Aczkolwiek moglibyśmy sobie wybrać chociaż jeden. Jak tak wejdziemy i znowu powrócimy, dokładnie powinno nam się coś tu jeszcze pokazać. Dobra. Literka O i spacja.
Właściciel samochodu o numerze rejestracyjnym W X Y dwanaście osiemdziesiąt trzy proszony jest do swojego samochodu.
Coś nie chce mi. O. No i dobra. Tu jeszcze mi się wcisło na ten dzień. Aha. Dobra. W tej misji nie muszę się martwić, że moje loty będą w, różne, w różnych miejscach, ponieważ tutaj nie nastawiam się na zysk, tylko i wyłącznie na zlecenia. Także tutaj wejdziemy sobie już na biura podróży zwykłego. Tam widzę, że nas uprzedził. Dobra. I tak, tutaj patrzymy sobie oczywiście na datę, do kiedy. Tutaj mamy już do niedzieli, także możemy od poniedziałku do niedzieli wcisnąć gdzieś ten lot. Jest do dziewięćdziesięciu osób. No to w miarę. Do poniedziałku. Tylko ciekawa jestem, czy to jest dzisiaj, czy, <laughs> czy do przyszłego poniedziałku już możemy. Dobra. Do soboty. Czwartek, wtorek. O, coś może na jutro. Londyn, Sztokholm. Oczywiście niech będzie. Sobie jeszcze zobaczę, czy... O, i Ateny, Londyn. Niech będzie. Jeszcze na dzień jutrzejszy.
No to niech będzie Ateny, Londyn tutaj, a tutaj będzie do Sztokholmu. No i tak, jeżeli chodzi o nasze biuro, jeżeli klikniemy sobie w samolot, możemy y, zmienić mu wypas-, wyposażenie, ale mi się plącze język, wyposażenie w środku i klikając oczywiście na poszczególne gwiazdki możemy im tu tak udogodnienia, proszę bardzo. A jak? No ale wiadomo, ta część tego nie wymaga. Natomiast jak klikniemy, a nie, tu, tu. Tutaj możemy zmieniać między innymi poziom bezpieczeństwa, czyli jak na razie widać nasze koło ratunkowe bardzo wakacyjne. Jak klikniemy, nie wystarczy Ci pieniędzy na tę modernizację. No dobra. No na razie mamy tak. Tutaj mamy co? Wybierz silniki. O! Na razie mamy <laughs> latarki. Fantastycznie. A jakie koła. No dobra. Na razie nic tu nie pozmieniamy. Póki jeszcze jest czas, to tak. Tutaj jak sobie wejdziemy do tego pokoju, u niej możemy zatrudniać przyszłe, um, przyszłych naszych pracowników, między innymi pilotów, czy też personalu, personelu latającego. A u niego możemy sprawdzić akta wszystkich naszych osób, możemy dać im podwyżkę lub też im zabrać te pieniążki. W tym miejscu możemy zerknąć, jak, jak wygląda aktualna sytuacja, jeżeli chodzi o zlecenia. O, widzę, że kolega też był zainteresowany. Poruszając się do muzeum, w muzeum może tak, możemy kupić już stare, y, używane samoloty, oczywiście w atrakcyjnej cenie, co zresztą Wam nie polecam, ponieważ lepiej jest sprzedać samolot, jeżeli oczywiście będziemy go potrzebować, i kupić nowy. Więc tak, tutaj można u niego klikając.
Witamy w Muzeum Lotniczym. Wejście bezpłatne. Mogę w czymś pomóc?
No i tutaj oczywiście możemy y, sprzedać swój samolot. No my teraz nie będziemy tego robić, ponieważ misja y, od nas tego nie wymaga.
Dziękuję, muszę już kończyć.
Jeszcze możemy przejść. Tak, tutaj możemy przejść do biura naszego szefa, dyrektora lotniska. Można go poprosić. Dobra, podejdziemy. Czy wszyscy nas wyprzedzają? Cały czas tam łażą do niego.
No dobra, tak. No i tak. Oczywiście można go poprosić, żeby powtórzył nam em, cel misji, albo możemy do niego po prostu
Słucham, w czym mogę pomóc?
Chcę wnieść o rozbudowę lotniska.
zagadać.
Zaczyna nam brakować miejsca.
Powinniście trochę odczekać. Wasze linie dopiero co zaczęły funkcjonować. Poczekajmy i zobaczmy, jak się sprawy potoczą.
Tak jest. E, tutaj poniżej będzie Arab, który sprzedaje paliwo, a obok niego, e, <laughs> za tym kwiatkiem, będzie, no to nie jest wojskowy, ale taki e, facet, który pomaga nam w, podczas sabotażu e, samolotów konkurencji. Także e, ja zazwyczaj grałam fair play, więc jedynie mogę Wam pokazać, e, jak już się pojawi oczywiście, jak to wygląda, co można właśnie zrobić. Także tak, tylko gwoli e, takiej ciekawostki to zrobimy. No jesteśmy w sklepie bezcłowym. Możemy zakupić różnego rodzaju rzeczy. I tak, najbardziej e, według mnie e, polecanym przedmiotem jest właśnie laptop. To w nim e, możemy te zlecenia, te zlecenia wykonywać, sobie układać, nie biegając cały czas do pokoju. To jest naprawdę fantastyczna rzecz. No chyba że można robić tak jak moja mama, po prostu zapisywać sobie na kartce, jakie ma się zlecenia aktualnie, gdzieś się przebywa, bo naprawdę no, później jak się ma więcej samolotów, to można się w tym wszystkim pogubić. I taka ciekawosteczka kolejna, można wymieniać się w tej grze przedmiotami. Jeżeli damy jej pewną rzecz, e, oczywiście pokażę to w innym odcinku, można sobie taką podkowę zabrać.
To nie jest na sprzedaż.
Jeszcze nie dotarłam e, <laughs> do końca jakby tej wymiany, bo tak szczerze powiedziawszy, to każdy każdemu coś można dać, ale końcówkę to nie wiadomo jak. No i tutaj mamy, dobra. I tak, możemy zakończyć dzień poprzez oczywiście przyspieszenie czasu. Jeżeli nam nie zależy, no to oczywiście możemy tak to zostawić. Możemy kliknąć sobie na trofeum byka albo kliknąć przycisk Tab. No i tak, oczywiście chcemy zakończyć.
No i tutaj wygląda podsumowanie. Czyli mamy sześć zleceń już wykonanych na dziesięć. No i tak, jak nasz wizerunek wygląda, personel oraz samoloty.
Dzień dobry. Cieszę się, że wszyscy przyszliście punktualnie. Według moich informacji wasze linie wykonały następującą liczbę zleceń. Jak do tej pory Sunshine Airlines prowadzi. Teraz przejdźmy do szczegółów. Zacznijmy od Sunshine Airlines. Wszystko w porządku. W porządku znaczy przeciętnie. Na pewno stać was na więcej, prawda? Twoje samoloty są w bardzo dobrym stanie i o to chodzi. Twój personel latający jest dość przeciętny. Dobrze, przejdźmy teraz do Falcon Lines. Wszystko w porządku. W porządku znaczy przeciętnie. Na pewno stać was na więcej, prawda? Twoje samoloty są w doskonałym stanie. Jesteś dla nas wszystkich przykładem. Twój personel latający jest dość przeciętny. Teraz pomówmy o Phoenix Travel. Wizerunek waszej firmy jest w porządku, ale nie spoczywajcie na laurach. Twoje samoloty są w doskonałym stanie. Jesteś dla nas wszystkich przykładem. Twój personel latający jest dość przeciętny. I w końcu przejdźmy do Honey Airlines. Z twoimi liniami lotniczymi jest wszystko w porządku, choć zawsze mogłoby być lepiej. Stan twoich samolotów jest wspaniały. Tak trzymać. Twój personel latający jest dość przeciętny. Okej, to wszystko. Dziękuję, że poświęciliście mi swój czas.
Dobra, nie ma sprawy. Zobaczymy sobie, jak tutaj wygląda nasza sytuacja. Czyli na dzisiaj coś możemy sobie wybrać. Żeby szybciej to było, literka L i spacja. O ty kurczę. Mamy pilot czekam. Dobra, tu coś jest. Londyn, Paryż. Weźmiemy sobie. Coś się... Dobra. Jeszcze możemy coś zobaczyć na dzisiaj. Londyn, Kopenhaga, Oslo, Londyn. Dobra, niech będzie. Tak jak powiedziałam, na razie nie musimy się przejmować tym, że nie mamy dobrze poukładanych tych lotów. Jeszcze zobaczymy sobie tutaj do biura. Coś byśmy na właśnie na jutro wzięli, czy na... może być Berlin, Londyn, Londyn, Ateny. Nie ma sprawy. Coś jeszcze jest na środę? To bym jeszcze coś... Londyn, Ankara. Odświeżmy sobie.
Dobra, niech będzie. I w ten sposób powinniśmy już jutro zakończyć naszą rozgrywkę. I tutaj ładnie. No i dobra, no to idziemy dalej. W tym miejscu będzie e, agencja reklamowa. Wiadomo, w pierwszej misji nie jest nam potrzebne wypromowanie się, ale później będzie nawet takie, e, taka misja, więc a, średnio za nią przepadałam. Tak samo jak za zagranicznymi zleceniami, takimi stałymi. Więc tak, tu jesteśmy w banku. E, u niego można kupić akcje oraz je sprzedać. Tu widzę, że kolejny mały smaczek.
Czy coś się nie zgadza? Mogę w czymś pomóc?
Nie, nie, wszystko w porządku. Dziękuję. Ten bank ma doskonałą obsługę.
Tak jest, jakbym dostała dziesięć, nie, sto tysięcy? Chyba sto tysięcy było. Możecie mnie poprawić, bo w sumie nie zwróciłam uwagi, ale chyba tak jest. A u niej możemy sobie wziąć kredyt. Także na razie nie. Tutaj możemy tylko sobie zerknąć na <laughs> zmieniające się nagłówki gazet. Ufolutki. Tak. I z tego co wiem, chyba tu będziemy mogli się z nim wymienić.
Przykro mi, ale już ich nie sprzedaję. Zakaz dyrektora lotniska.
Dobra, dobra, ale jak coś ci innego damy, to wtedy nam to chętnie oddasz. Widzę, że tutaj nasz kolega się rozmawia. No to teraz my.
Co podać do picia?
Podobno jesteś ekspertem, jeżeli chodzi o linie lotnicze.
Zgadza się. Dawno temu miałem nawet jedną. Zaraz. Teraz przypominam sobie, kim jesteś. Ostatnio widziałem twoje zdjęcie w gazecie. To ty kierujesz jedną z linii lotniczych, prawda?
Owszem, przychodzę spytać, czy masz dla mnie jakieś rady.
No pewnie. A tak przy okazji, mów mi Rick. Przede wszystkim musisz zdobyć zlecenia. Na tutejszym lotnisku są dwa biura podróży, gdzie możesz się o nie postarać. Oprócz tego możesz zadzwonić za granicę. Jeżeli jeszcze ich nie masz, kup sobie organizer i telefon komórkowy. Znajdziesz je w sklepie bezcłowym. Dzięki temu zaoszczędzisz dużo cennego czasu.
No według mnie akurat organizer jest zbędny, ponieważ w nim tylko i wyłącznie są jakby skróty do danych pomieszczeń, a jeżeli znamy te skróty klawiszowe, to no, niepotrzebny jest nam po prostu organizer. No i dobra, zobaczmy tutaj.
A ja na to, nie tędy droga, brachu, nie tędy, nie ze mną takie numery.
No, czyli z nim można...
Dwadzieścia lat dla nich pracowałem, a oni mnie wylali na zbity pysk.
No ciekawe dlaczego.
No dobra. W tym miejscu możemy zakupić nowy samolot. No teraz nie będziemy tego robić. Ale już chyba w trzeciej czy czwartej misji trzeba będzie tutaj się uśmiechnąć szeroko. Tak, tutaj y, jest wylot. Ale mi się nie chce szybciej poruszać. Co za małpiszon. No i dobra. A tutaj mamy warsztat, w którym możemy zatrudnić lepszych lub gorszych mechaników, w zależności na czym najbardziej zależy. Na bezpieczeństwie czy na oszczędnościach. Także z nim też można się powymieniać. Na razie.
Hej, zostaw w spokoju moje rzeczy!
Ale ma dziwny głos. No dobra, no trudno. Oczywiście możemy też rozmawiać z naszą konkurencją. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co za... No chodź.
Tak? Co słychać?
Tak.
Chodzi o nasze stosunki handlowe.
Możemy im e, zaproponować współpracę. Szczerze powiedziawszy, chyba tego nigdy nie robiłam, ale,
Całkiem wyleciało mi z głowy, o co chodziło.
ale to jest również przydatne.
Żegnam, muszę już kończyć.
I chyba tyle chciałam pokazać. Jeszcze tak sobie przejdziemy tak na spokojnie, ale chyba tak. Chyba to będzie już wszystko. No to dobra. Zakończymy sobie dzień i raz z nim zakończymy odcinek. Tak jest. dwanaście zleceń.
Dzień dobry, witam na spotkaniu. Według moich informacji wasze linie wykonały następującą liczbę zleceń.
Zwycięstwo!
Zakwalifikowały się linie Sunshine Airlines. Pozostałym dziękuję za udział. Życzę więcej szczęścia następnym razem.
Tak jest. No widzicie, nie była to bardzo trudna misja, także dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Możecie mi zostawić łapkę w górę i napisać w komentarzu poniżej, czy wcześniej graliście w Airline Tycoon. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!